Siemanko, witam serdecznie Was na kanale. Dzisiaj przybliżymy sobie farmy, które występują na sieci Fantom. Wiem, że od wczoraj jest afera, jeśli chodzi o Fantom, no bo Andy, Andrew, Andre, czy jak tam go nazywacie, zawinął się ze swoich projektów, czyli takich jak Solidity, jak Keeper, czy właśnie jak Yearn Finance, no i odszedł sobie ze świata krypto, zostawiając te projekty, by żyły własnym życiem. No ale wiadomo, jak odchodzi wielki lider, no to niestety wszystko inne spada. No i wczoraj była dosyć duża panika i pospadało tam sobie na Fantomie te wszystkie tokeny, jak i sam Fantom, sieć zapchana, opłaty ogromne, olla bogarety, cóż tam się działo. No ale co, sieć trwa dalej, projekty będą żyły sobie własnym życiem, no bo tam deweloperzy nadal pracują nad takim projektem, chociażby jak Yearn Finance, no to przecież on już długo nie brał udziału. Są odpowiedni ludzie, którzy to wszystko kontrolują, więc nie martwcie się, to wszystko będzie żyło sobie własnym życiem. A ja teraz chciałem przybliżyć właśnie farmy na sieci Fantom, ale oczywiście ominiemy Solidex, no bo na razie nie wiadomo, co tam będzie się działo, dlatego coś innego zaprezentujemy. Lecimy. Dobra, na początku chciałem pokazać, że całość została przygotowana tutaj dzięki współpracy z tym oto użytkownikiem Gord1121. Świetny gościu, zna się bardzo dobrze na ekosystemie Fantom i on mi pomagał właśnie tutaj w eksploracji tych wszystkich farm, więc obserwujcie ziomeczka i na pewno będziecie mieli tam szereg alf dotyczących ekosystemu Fantom. Lecimy. Na początku wspomnę o czymś takim jak Tomb Finance. Tomb Finance to jest właśnie coś takiego jak algorytmiczny stablecoin, ale on jest zapegowany 1 do 1 z Fantomem, czyli nie z dolarem, ale z Fantomem. Dlaczego? Jak zaczniemy sobie tutaj farmić co nieco na tym, no to mamy pule płynnościowe właśnie Tomb do Fantomu. No i wtedy generalnie no, one poruszają się prawie tak samo. No wiadomo, algorytmiczny stablecoin czasem odskoczy gdzieś tam w bok, ale generalnie one poruszają się tak samo. 0,93 Fantoma, więc nie ma takich strat, jak lecą, to lecą w dół, impermanent loss jest małe, a jednocześnie mamy dosyć właśnie dobre procenty nad nim. Jak wejdziemy sobie właśnie na tym Spooky Swap, czy na innych właśnie giełdach dodamy płynność, no to zarabiamy tam około 80% czy 100% nawet można wykorzystać, no ale spójrzmy sobie, wejdźmy na przykład w Cemetery i tutaj mamy jakieś LP, proszę bardzo, cyk. APR 82%. Ja tylko tak Wam wszystko tu będę pokrótce mówił, ale Wy musicie sobie więcej gdzieś tam zobaczyć, o co chodzi. Także ja Wam daję kijek, a Wy potem rybę łowicie sami. Więc możemy właśnie tutaj wrzucić sobie, zrobić LP. Wchodzimy wtedy na Spooky Swap. Spooky nasza giełda jest tutaj. Wrzucamy sobie tutaj liquidity i potem możemy z tego ciągnąć procenty. Możemy to właśnie wrzucić na Tomb, możemy też wrzucić na przykład na Beefy i mieć auto compounder 154%, czy możemy też na WigoSwap, które zaraz Wam też pokażę, 116% auto compound, czy też możemy wejść i na Reapera wrzucić i tam też mamy właśnie auto compound. Auto compound jest taki, że to, co zarabiamy, sprzedaję i właśnie wrzucaję od razu też w te LP tokeny i dalej lecimy sobie z produkcją. Jest też opcja na przykład wrzucenia tego na Tarot. Tarot nagrywałem o tym filmik, możecie znaleźć na kanale i możemy na przykład też pojedynczo wrzucić, czy to właśnie 43%, czy zalewarować się na całym tym i dostać jest 229%, więc są tu różne degen sposoby. Jak również możemy wejść na Fantom Market XYZ i tutaj też możemy wrzucić na przykład swoje tokeny jako właśnie supply, zarobić coś na supply'u czasem, jak się uda, jak dają, a od tego sobie pożyczyć właśnie i na przykład załadować się bardziej w to. Generalnie właśnie taka to jest fajna dosyć metoda, żeby sobie akumulować jeszcze więcej fantomów. No i ogólnie te wszystkie projekty, które są podobne do Tomba i te wszystkie forki tego są dosyć ryzykowne, więc ja bym omijał, trzeba by zostać tylko przy tym i sobie tutaj wszystko farmić. Dobra, lecimy dalej. Następnym tutaj naszą farmą jest chociażby Geist. Geist to jest nic innego jak właśnie fork wersji drugiej Aave, czyli platforma pożyczkowo-lokatowa. Wrzucamy jakieś swoje tokeny, dostajemy za to właśnie procenty, też dodatkowe jakby zachętę od samego Geista w ich postaci w tokenach. No i tak samo możemy sobie pożyczyć tutaj coś i się załadować po korek. Scream to jest nic innego jak fork Compounda wersji drugiej. Także tutaj dosyć projekty z Ethereum przechodzą właśnie na samego Fantoma. Także też pożyczamy jakieś tutaj tokeny, ale też wrzucamy sobie inne, by mieć po prostu lokatę jakąś. Mamy różnego rodzaju właśnie tutaj tokeny i możemy sobie swobodnie zarobić na tym jakieś dodatkowe benefity. Następnym jest coś takiego jak Iron Bank. Jest to fork Cream, właśnie rozwijany przez zespół z Yearn Finance. Więc tu też mamy pożyczki i lokaty. Widzimy, możemy sobie wrzucić różnego rodzaju asety i potem pożyczyć od nich jakąś gotóweczkę. Ale jeśli chcemy teraz na przykład wrzucić coś na Vaulty, no to mamy samy Yearn Finance. Vault to nic innego jak właśnie protokół, gdzie powiedzmy wrzucamy MIM i ono nam samo wrzuca na jakieś tam dobre według nich i bezpieczne farmy i zarabiamy właśnie w tych samych tokenach potem swoje nagrody za to. Czyli na przykład wrzucamy MIM, MIM strategia jest gdzieś tam lokowana na różne stronki jak Geist, Scream i tak dalej. I my potem zarabiamy 5,6%, które możemy sobie gdzieś tam ucinać i harwestować właśnie stąd. Kolejnym też takim vaultem jest RoboVault. I tutaj robimy dokładnie te same rzeczy. Bardzo podobny tutaj interfejs do Beefy jest. Wrzucamy na przykład sobie jakiś MIM, czy jakiś Fantom, czy zwrapowany Bitcoin i tak dalej. Widzimy, jakie są procenty, jaki limit TVL-a, Tego typu rzeczy i następnie zarabiamy sobie tokeny kolejne, ale też możemy zrobić coś takiego jak zalewarować się tym i przerzucić dalej. Czyli te tokeny nasze, które mamy wrzucone na Yearn, bo dostajemy na przykład i Yearn USDC czy coś w tym rodzaju, możemy wrzucić na coś takiego jak właśnie ten Creditum. No i w Creditum w ogóle chodzi o to, żeby brać pożyczki od tych właśnie tokenów, a pożyczki dostajemy na przykład w tokenie CUSD. No i plan tego zespołu w ogóle jest taki, by został on natywnym to stablecoinem właśnie sieci Fantom. Można go wymieniać oczywiście też na USDC, DAI i tak dalej, chociażby przez Curve. Także tutaj widzimy, są farmy, możemy tam sobie doposażać płynność, no i pozwala nam to po prostu na podwojenie naszej siły, naszych tokenów, stablecoinów, no bo wrzucimy sobie USDC i od stablecoina pożyczamy drugi stablecoin, także możemy tutaj się lewarować, robić sobie fajną dużą dźwignię i nie jesteśmy w ogóle narażeni na jakieś duże spadki ceny i potem na upłynnianie naszych pozycji. Lecimy dalej. Kolejnym jest właśnie Beethoven Finance i Beethoven to jest nic innego jak fork, ale tym razem Balancera. Tutaj też się rozwinęły takie rzeczy jak wojny na Beethovenie i to jest bardzo podobne do wojen właśnie na Curve. Także możecie sobie doczytać coś na ten temat, ale generalnie no to tak samo wrzucamy sobie jakieś tokeny. Widzimy w pool 30% na przykład USDC, 70% Fantom. No i inwestujemy, zarabiając na przykład tutaj 56% APR-a. I też takie inne są różne pozycje. Tu mamy na przykład Ziggy Stardust, Imagine Internet Money i tu wrzucamy USDC, Imagine Internet Money, FUSD, czyli też stablecoiny 15% na przykład. I mamy jeszcze tutaj na przykład coś takiego większego nawet. Możemy zrobić 20% Fantom, Matic, Solana, a o Jezu, tutaj wszystko jest 37% APR-a. Także też to jest naprawdę ciekawa opcja. No i tutaj właśnie całym tutaj trikiem są te wojny, które są prowadzone, ale nie wdaje się to, bo o tym można by prowadzić kolejny wielki wykład. Możemy też sobie zeswapować parę rzeczy i wtedy sami powinniście to doczytać i popatrzeć więcej. Ewentualnie mogę cały taki odcinek przygotować, jeśli będziecie na to chętni. Teraz będą trzy takie nowe farmy, które są dość ciekawe. I pierwszą z nich to będzie właśnie OneRing, o których jest dosyć głośno teraz w światach internetów. OneRing to właśnie Cross Stablecoin Yield Optimizer. Jak to działa? Wrzucamy tutaj sobie USDC, który jest wrzucany na odpowiednie pule i oni obliczają, które tam będą dobre, łakome kąski i bezpieczne. Następnie dostajemy od nich taki APR. No i tak to wygląda. Tutaj można zobaczyć, jak wyglądało to APY na przestrzeni lat oraz jak umieszcza te nasze tokeny w jakich pulach, w jakiej proporcji. Tutaj mamy USDT, USDC DAI. Także tak to pokrótce wygląda. Oczywiście więcej, no to zapraszam na doksy, żeby doczytać, ale projekt wygląda całkiem legitnie. Następnie jest WigoSwap. To nic innego właśnie jak chociażby DEX, ale też właśnie tutaj miejsce na farming i możemy tutaj różnego typu sobie wrzucić tokeny i chociażby tutaj na ich natywnym coinie plus jakiś USDC i tak dalej, no możemy zarabiać całkiem dużo, także nawet 400%, ale też mamy takie standardowe właśnie jak DAI Fantom, czy chociażby Tomb Fantom, o którym wspominałem. Także to też są ciekawe i przyjemne opcje. I ostatnim z tych wszystkich jest Protofi, czyli też coś takiego jak właśnie DEX, AMM, no i właśnie jeszcze miejsce do farmienia. Tutaj gdzie możemy sobie tradować różnymi rzeczami, a tutaj mamy różne farmy. Farma z ich natywnym tokenem do Fantomu USDC no płaci całkiem dużo, 400 tutaj procent, tu 500%, także jest całkiem degen. Mamy coś takiego jak Fusion, czyli USDC i inne tam tokeny, które możemy sobie farmić fajnie. Jest też T-shirt tutaj z Tomba, także możemy sobie gdzieś tutaj też to umieszczać. I też jest tutaj miejsce na chociażby mintowanie NFT-ków, ale to już tak jak mówię, musicie sobie gdzieś tam więcej doczytać. To by było na tyle, jeśli chodzi o te farmy. Taki krótki przegląd, ale już za parę dni wypuścimy sobie dokładniejszy z najlepszymi mniej więcej farmami na marzec, jeśli chodzi o stablecoiny i też nawet parę degen farm. Także to by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę i pozdrawiam.